Dmuchawiec. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing chce pokazać coś Suli.
Patrz, Flop, jakie żółte kwiatki.
To są mlecze.
Mlewcze. Całe mnóstwo mlewczy.
Zgadza się.
Zrobisz zdjęcie?
Dobra myśl. Uwaga, Bing. Powiedz marcheweczka.
<laughs> Marcheweczka. Mogę zobaczyć?
<laughs>
<laughs> Mogę zrobić pstryk?
Tak, proszę, rób.
Powiedz marcheweczka, mlewczu. Mogę go zerwać?
Jasne.
Potrzymasz go, Flop? Marcheweczka.
<laughs> Marcheweczka. <laughs>
O, ten jest bardzo ładny. <laughs> I ten też. O! <laughs> Popatrz na to, Flop. Co to jest, Flop?
A, to jest dmuchawiec, Bing. Czyli mlecz, który przekwitł.
O, ale jest puchaty. O, zepsułem go.
To jego nasiona, gotowe, by odlecieć.
Nasiona. O, lecą wysoko.
Tak, o to właśnie chodzi. Wiatr niesie je daleko, a tam, gdzie upadną, zakwitną nowe mlecze.
O, chcę tak zrobić jeszcze raz. Szukajmy dmuchawców. <laughs> O. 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 Papa nasionka. <laughs> Zrobiłem im wóź.
<laughs> Rzeczywiście.
Uwielbiam dmuchawce. Uuu. <laughs>
O, <laughs> witaj, Ammo.
Cześć, Flop.
O, <laughs> tak, jasne.
Sula prosiła, żebym do ciebie zadzwoniła. Daję ci ją.
Cześć, Sulo.
Cześć, Flop. Jest Bing?
A tak, już proszę. Bing.
Tak?
Sula do ciebie.
O, Sulo! Znalazłem w parku dmuchawce. Są białe i puchate. To są nasiona mleczy.
Och, przyniesiesz?
<laughs> Dobrze, Sulo. Zerwę dla ciebie jednego.
Tak!
I zrobisz wóź.
Wuś!
<laughs> Wóź! Pa, Sulo.
Papa, Bing!
Do zobaczenia, Sulo. Spójrz, Bing, ten jest ostatni.
Zaniesiemy go Suli.
Ostrożnie, Bing. Nie zrób teraz włóś.
O, Trochę wieje. Przestań wiać. Muszę donieść dmuchawiec do domu Suli. O, to jest strasznie daleko, Flop.
Poradzisz sobie, Bing.
Spójrz, Flop. Wcale nie robię wóź.
O to chodzi, króliczku.
O nie.
Spokojnie, odleciało tylko kilka.
Prawie jesteśmy.
Mhm.
Hej!
Cześć, Sulo.
Cześć, Sulo.
Niosę dla ciebie dmuchawiec.
Pokaż go, Bing!
Nie, lepiej zejdź do mnie na dół. Zrobimy wóź.
Dobrze, już schodzę.
Dziękuję. A któż to do nas przyszedł?
Cześć, Ammo.
Już do was idę.
Dobrze.
<laughs>
O, co masz w łapkach?
To jest...
Bing!
O, Sulo!
<laughs>
Patrz! O nie!
O!
Ojej.
O, patrz!
To był dmuchawiec specjalnie dla ciebie, ale wszystkie nasionka odfrunęły.
Ojej.
Oho.
Ojej.
Udało mi się przejść całą drogę z parku i donieść dmuchawiec aż tutaj.
Dobrze się spisałeś.
Chciałem, żebyś go najpierw zobaczyła, a potem zrobiła wóź.
O!
Rozumiemy, że jest ci przykro, ale Sula uścisnęła cię z radości, że się spotkaliście.
Tak wiem.
Patrz, Bing. Nasionka unoszą się coraz wyżej. Dokąd one lecą, Ammo?
Cóż, wylądują tuż za rogiem albo dolecą na drugą stronę parku.
O, albo do ogrodu Binga?
Tak, Sulo. Mogą również wylądować w ogródku Binga.
<laughs>
I wyrosną z nich nowe mlecze.
O!
O! <laughs> Papa nasionka mleczy.
Papa nasionka mlewczy. Flop, przecież mamy zdjęcia.
No tak.
<laughs> Patrz, Sulo.
<laughs> O, to ty, Bing.
<laughs>
<laughs>
A to Flop.
Patrz, biedronka.
O, nie widziałem jej. Patrz, ten dmuchawiec wygląda dokładnie jak twój.
O, ho, ho.
O, naprawdę piękny. Dziękuję, Bing.
Cześć! Zobaczyłem żółte kwiatuszki. Flop powiedział, że one nazywają się mlewcze. Gdy przekwitną, robią się z nich dmuchawce. Ich nasionka unosi wiatr. Chciałem zanieść jednego Suli, ale ona mnie uścisnęła i wtedy wszystkie nasionka odleciały. Zrobiło mi się przykro, ale nie na długo, bo wiem, że gdzie wylądują, tam zakwitną nowe mlecze.
Dmuchawce. To wielka rzecz, Bing.
Woś!
Kot. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing spotka dziś kogoś nowego.
Hop, hop!
Hop, hop. <laughs>
<laughs> Flop, patrz, to Arlo! Tam! Cześć, Arlo!
Witaj, Arlo.
<laughs> Miau! <laughs> On się z nami wita.
<laughs> Tak, bez wątpienia. O. <laughs>
<laughs>
Co on robi?
Chce bawić się w chowanego.
A!
Arlo bardzo lubi się chować.
Ho, ho, ho. <laughs>
Miau. <laughs>
<laughs>
Hej, Arlo. Chowaj się. Miau. <laughs> Arlo?
O, tutaj jest. <laughs>
Arlo. <laughs> Lubisz być głaskany, prawda, Arlo? Mówi, że lubi.
Tak myślę.
Hop! Arlo, gdzie jesteś? Pewnie wrócił na ławkę. Lubi to miejsce.
Dobrze, wróćmy tam i sprawdźmy.
<laughs> Wyleguje się na ławce, a nie mówiłem, Flop?
Tak, dobrze znasz jego zwyczaje.
Prawie codziennie ucina tu sobie drzemkę i uwielbia, gdy go głaszczę po łebku. Patrz.
Oho, ho, faktycznie jest zadowolony. Posłuchaj.
On mruczy, czyli jest mu dobrze. Tak dobrze, że zaraz chyba uśnie.
Tak, to prawda. W takim razie nie przeszkadzajmy mu.
Masz rację. Papa Arlo.
Śpi dobrze. Hop, hop, hop.
Hop, hop.
<laughs>
<laughs> Hop, hop. Patrz, Arlo już wstał. Widzę jego ogon. Ale Arlo jest tam.
Skoro to nie jest ogon Arlo, to w takim razie czyj?
O, to inny kotek. Cześć, nowy kotku. O, on też chce się bawić ze mną w chowanego.
<laughs>
O, nie mogę go znaleźć, Flop.
O.
Chciałem się pobawić.
Wiem, Bing, ale ten kotek cię nie zna. Może jak cię pozna, ośmieli się.
O. Jest, jest tam!
O, tak!
Chce się ze mną bawić.
No dobrze.
Kotku!
Ostrożnie, Bing. Pamiętaj, ten kotek cię nie zna.
Kotku!
Ani ty jego.
O, poszedł sobie.
Może być mniej przyjazny. Koty też są różne.
Wyjdź do mnie, kotku. Zaprzyjaźnimy się. Jest! Kici, kici.
O, Bing, Bing, nie!
Cześć! O!
O, nic ci nie jest?
Flop, on zrobił ch na mnie.
O, pokaż. Nie zadrapał cię?
Nie, ale zrobił ch jak lew albo tygrys. Czemu tak się zachował? A ja tak go lubiłem.
Cóż, on ciebie nie znał, ani ty jego. Nie mógł wiedzieć, że go lubisz.
Arlo nigdy nie zrobił na mnie ch.
Arlo zna ciebie od dawna.
Bing!
Cześć, pando!
Ojej, co się stało, Bing?
Kot na mnie nasyczał.
O.
Ojej, ale to chyba nie był Arlo.
Nie, Arlo jest milutki.
To był inny kot. Pierwszy raz go widziałem.
Jak on wyglądał?
Podobny do Arlo, ale miał biały pyszczek.
A, to Miecia.
Tak, to Miecia.
Mieszka obok nas.
O.
Ja już i takiej nie lubię.
Jest coś ważnego, czego nie wiesz o Mieci, Bing.
Chodź, pokażę ci.
Pójdziesz tam ze mną, Flop?
Oczywiście.
Tylko bądźcie cichutko.
O, to małe koteczki.
O!
O.
O, są takie śliczne i maleńkie.
To są dzieci Mieci.
Ona jest ich mamą.
No tak. Miecia to kotka, a nie kot.
O, dzieci Mieci. <laughs> Patrzcie, każdy z nich ma inny kolor.
Tak. Jeden jest brązowy, jeden czarny.
A jeden rudy. O! Cześć, Mieciu. Cześć, dzieci Mieci. <laughs>
Może dlatego na ciebie zasyczała, Bing, bo chroniła swoje maleństwa.
Nie miała czasu się zaprzyjaźnić.
Posłuchaj, Flop. Ona mruczy. Jak Arlo. Mrr, mrr. Mrr, mrr. Mrr. Cześć! Spotkałem Arlo i bawiliśmy się w chowanego, bo to mój kolega.
<laughs> Potem zobaczyłem innego kota, Miecie, ale ona mnie nie znała. Przestraszyła się mnie i zrobiła... Ja też się jej przestraszyłem. Potem pando pokazał mi malutkie kociątka Mieci. To dlatego nie miała czasu, żeby się ze mną przyjaźnić. Ale może kiedyś pobawi się z Miecią i jej dziećmi w chowanego.
Koty. To wielka rzecz, Bing.
Miau.
Haha.
<laughs>